Kochani, bardzo, bardzo, bardzo serdecznie ściskam Was mocno, pozdrawiam gorąco. Słuchajcie, zabieramy się za ten dzionek, ale co najważniejsze, dzisiaj jadę kupić w końcu bratki. Słuchajcie, jadę kupić bratki, będziemy sadzić, także cieszę się niezmiernie, nareszcie przyszedł, słuchajcie, ten dzień. Także lecimy z tym dzionkiem. Dzisiaj czuję się dużo lepiej. Na ostatnim vlogu widzieliście taki troszeczkę spadek mój energetyczny, ale dzisiaj już jest ok, także słuchajcie, zupełnie zapomniałam, zanim wyruszymy na miasto po te bratki, to słuchajcie, chciałabym bardzo, bo ja już byłam w pracy w międzyczasie i chciałabym Wam bardzo pokazać, jaki przepiękny przywitał mnie dzisiaj wschód słońca. No po prostu cudowny i naprawdę, no chciałabym się tym z Wami podzielić. Mam nadzieję, że kamera odda chociaż w małej części to piękno. Także zapraszam do oglądania, a później zobaczycie, co zrobiłam na podwieczorek i być może będzie to również na jutrzejsze śniadanko. Także zapraszam.
Zgaduj, szybciej kupuj.
Kochani, i mam nadzieję, że ten wschód słońca widzieliście moimi oczami. Pewnie nie, no bo jednak kamera dużo zabiera uroku, natomiast mam nadzieję, chociaż ciutkę tego piękna mogliście zobaczyć, bo naprawdę ja byłam zachwycona. Dobra, ale już koniec tych <laughs> zachwytów i chciałam Wam pokazać, co tutaj jest przede mną. Tutaj uszykowałam sobie mleczko. Do mleczka wsypałam trochę nasion chia i tu mi się zrobi taka coś a la galaretka. I postanowiłam, że na wierzch położę mus z mango i na to kupiłam taką owsiankę z żurawiną i myślę, że może jakieś truskawki jeszcze dodam, być może borówki. Mango już mam zakupione, już Wam pokazuję. A tu jeszcze, a to za chwilę Wam powiem. Tu mam przepiękne, mięciutkie mango, także będziemy po południu robić mojej córce, bo jej obiecałam. Chcę przelać odżywkę do włosów w mgiełce i powiem Wam szczerze, ta odżywka średnio się sprawdza na moich włosach. Być może na włosach córki ona okaże się doskonała, no bo to wiecie, włos włosowi nierówny. Uszykowałam jej również taką pomadę, taki żel do brwi, bo to mnie się to nie sprawdza. No i tutaj jest jej pojemniczek. Słuchajcie, wyprałam sobie dywanik, więc idę go jeszcze wywiesić, bo jest tak ładna pogoda, że...
Okej, i wszystko spakowane. Kochani, ja już ubrana, kolagenik w rękę i lecimy. Słuchajcie, tam komuś popsuł się samochód i się stworzył tak gigantyczny korek, że szok. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj kilka metrów dalej jest kolejny popsuty samochód, także dramat. Współczuję tym ludziom, bo popsuty samochód to jest naprawdę nieszczęście. Jesteśmy właśnie w Bricomarché po te kwiatki moje. Ale zobaczymy też, co mają tutaj ciekawego. Słuchajcie, o, są, ale kolory, właśnie nie wiem, który kolor. Czy tutaj te wiśniowe są ładne. Mhm. A to, co to są? Niezapominajka. Też jest ładna ta niezapominajka. Kto pamięta? <laughs> Jakie piękne, śliczne. Moje piękne bratki. Nie widziałam jeszcze takiego Touch Coffee Smart Bar.
Bierzemy jedną?
I spró- no, chciałabym spróbować właśnie. Ale którą bierzemy?
Latte.
Latte. Tutaj, słuchajcie, mamy do wyboru e, sosy. Nie sosy, jak się nazywają? Soki. <laughs> Tu mamy do wyboru, słuchajcie, soki. Tutaj, słuchajcie, mamy patyczki, chusteczki, cukier. Zobaczymy, jak będzie dobra, to kupimy drugą, nie? A bierzemy z jakimś sosem? Sosem. Co ja mam z tym sosem? Sokiem?
Jak już to wanilia.
Czy nie masz ochoty w ogóle?
Wanilia ewentualnie.
Tak?
Nie wiem, spróbuję jak...
No dobra, zobaczymy. No wygląda bardzo ładnie, nie? O, matko, jeszcze gorzej. Nie, nie mój smak. Słuchajcie, powiem wam, że jeżeli chodzi o tą kawę, to ja gorszej kawy dawno nie piłam. Jest tak obrzydliwa, ja nie wiem, jak ją określić w smaku. Po prostu obrzydliwa. Słuchajcie, doszłam do tego, jak wam uzmysłowić, jak ta kawa smakała. Smakowała. Jeżeli piliście kiedykolwiek kawę, najgorszą kawę, i do tego wrzucilibyście, kiedyś były takie śmietanki, śmietanki, nie mleko w proszku, śmietanki w proszku, no to to jest ten smak, tylko gorszy razy dwa. No po prostu okropieństwo. Ja pamiętam te śmietanki, mi to strasznie nie smakowało. No także to mniej więcej taki smak. Słuchajcie, a tej, po tej okropnej kawie jedziemy z córcią na lody. Taką mamy ochotę, bo jest piękna pogoda, więc warto skorzystać. To będą pierwsze lody w tym roku moje. Nie, nie pierwsze. Pierwsze w wafelku. No, tam skłamałabym. Kochani, przyjechaliśmy na miejsce. Idziemy i teraz będzie chwila prawdy, czy będą te lody. Ja, że są. <laughs>
Są lody?
Słuchajcie, jest, a są tak pyszne. Odezwę się, jak zjem. <laughs> Przyjechaliśmy do Netto, bo chciałam ricottę kupić, dlatego że będziemy robić dzisiaj makaron z pysznym sosikiem, a z jakim zobaczycie. Także idziemy. Słuchajcie, tutaj kora jest po dziewiętnaście złotych osiemdziesiąt litrów, a chyba w Lidlu dzisiaj widziałam, teraz nie wiem, w Lidlu czy w Biedronce? W Lidlu chyba. Była, słuchajcie, dwadzieścia litrów za dziewiętnaście złotych. Słuchajcie, zobaczcie, jaki tu jest wybór. A ja kupiłam, no dobra, już kupiłam, to trudno się mówi, ale wybrałam najładniejsze, jakie były. Słuchajcie, jest tutaj po czternaście złotych ta ricotta, także nie uśmiecham się, słuchajcie, takiego małego serka za czternaście złotych kupić na jeden obiad, także idziemy do Lidla, może to będzie tam. W Lidlu pięćdziesiąt litrów za dwadzieścia złotych. Kochani, pierwszą rzeczą, którą robię, to od razu sadzę te bratki. Kupiłam rukolę, ale to chyba Wam pokazywałam. Ser kozi. Kozi kupiłam dlatego, że ta ricotta była tak potwornie droga, no słuchajcie, za czternaście czy za prawie piętnaście złotych taki malutki serek, nie. To ja uważam, że to jest gruba przesada i kupiłam też gruszkę, także będziemy robić coś pysznego, ale to za chwilę. Pierwsze to naprawdę idę od razu, zanoszę torebkę i idę sadzić moje kwiatuszki. Słuchajcie, jeszcze raz Wam pokażę, jak one są piękne. Ale jestem zadowolona. Dobra, idziemy sadzić. Słuchajcie, za chwilę Wam nagram, bo tak bardzo się wszystko odbija w szybie, że nic nie widać, ale już jest bardziej wiosennie. Słuchajcie, i tak sobie pomyślałam, że skoro nie mam tej ricotty, no to wiadomo, nie zrobię tego makaronu, bo chciałam zrobić makaron z ricottą i ze szpinakiem. Natomiast no, nie ma ricotty w Lidlu w ogóle, a nie kupię za czternaście, ona trzynaście albo czternaście złotych, bliżej czternastu. Kosztowała za taki malutki kubełek, no dajcie spokój, na pewno nie. Więc postanowiłam, słuchajcie, że zrobię sałatkę z kozim serem, z burakiem i z gruszką. No także e, bierzemy się do roboty, <laughs> bo nie, nie ma na co czekać, słuchajcie. A słoneczko jest przepiękne, choć powiem szczerze, Czuć chłód. Czuć chłód, ale już dzisiaj bez kurtki chodziłam już oczywiście na lody, pojechałam, bo pojechałyśmy z córką, bo po prostu ja się nie mogłam oprzeć. Mówię, nie no, musimy jechać na lody i pojechaliśmy w to same miejsce, w którym byłyśmy ostatnio i niestety pan z przykrością stwierdził, że nie ma lodów, ale już niebawem będą, za tydzień będą, no więc pojechałyśmy i były bardzo smaczne. To są takie lody mm, nie własnej roboty, natomiast to są lody naturalne. No, dobra, zabieram się do roboty. Kochani, słuchajcie, i mamy pyszną, szybką sałateczkę, szybciutki obiadek zrobiony, także zasiadam do jedzenia. Zobaczcie, jak jest pięknie, no jest po prostu cudownie na dworze. Zasiadam, tak jak mówię, do jedzenia i życzę Wam wszystkim smacznego, ale jest cudnie. Słuchajcie, słońce tak mocno e, praży, że muszę po prostu zasłonić trochę roletę, bo nie mogę usiąść przy stole. Kochani, ja tutaj z dokładką. Jest przepyszna ta sałatka, naprawdę, także polecam Wam serdecznie w okularach, dlatego że zabrałam się za montowanie vloga dla Was. Także e, zajadam mm, i montuję. Teraz pokazać, jak wygląda mm, ta moja dzisiejsza praca. O, oczywiście i tak się odbijam tutaj, ale to słuchajcie, znaczy, że czyste szyby. O, zobaczcie, jak ładnie. Oczywiście to wszystko musi jeszcze się rozrosnąć. Tutaj jest w tej środkowej doniczce. O, a tutaj zobaczcie mój rozchodnik, jak pięknie wszystko się odbija w tej szybie. Jak pięknie rozchodnik już zakwitł. Tutaj obok jest funkia, ale widzę, że ona jeszcze nie. Tutaj w tej pierwszej białej doniczce, tam z tego co pamiętam, też był rozchodnik, a tu obok nie wiem czy klon, właśnie nie pamiętam co tam było dokładnie. Tak mi się wydaje, że klon, bo tam kilka rzeczy sadziłam. I tutaj słuchajcie, moje pięknotki rosną jak na drożdżach. Kochani, mamy golden hour, ale cudnie. Jak tu przepięknie widać ten golden hour, no to po prostu jest nieprawdopodobne. Cudowne. Moi kochani, ja właśnie wpadłam do kuchni, żeby zrobić sobie śniadanko, czy i sobie, i córce śniadanko na jutrzejszy poranek, ponieważ ja jutro bardzo wcześnie wstaję. Wstaję mniej więcej o czwartej pięćdziesiąt, a około godziny powiedzmy czwartej, czwartej, piątej dziesięć już mnie nie ma w domu, już uciekam. A tak w ogóle patrzę w tej chwili na zegarek, że jest dziesięć już po, po ósmej. dwudziesta dziesięć. Matko jedyna, kiedy ten czas uciekł? Jejku, czasami to ten czas tak naprawdę biegnie nieubłaganie jak szalony. Ja dzisiaj to po prostu wstałam rano i nagle mamy dwudziestą. Naprawdę niesamowicie szybko uciekł mi ten czas, ale mam wrażenie, że ten czas szybciutko ucieka w momencie, kiedy dobrze się czujemy, spędzamy miło czas, fajnie upływa nam ten czas między fajnymi ludźmi, albo w ogóle nawet czasami ja jestem sama ze sobą i gdzieś coś robię, coś załatwiam. Ym, I ten dzień jest tak przyjemny, że tak jak dzisiaj, nagle robi się z godziny czwartej pięćdziesiąt, nagle się robi dwudziesta. Ale to jest bardzo miłe, bardzo przyjemne. Lubię takie momenty. Choć widzieliście na ostatnim vlogu, że byłam wykończona, przemęczona, ale to jak to mówię, czasami jest się do góry, czasami na dole. Odwrotnie pokazałam, nie? <laughs> Dobra, nie rozgaduję się. Słuchajcie, zabieram się do pracy i zapraszam Was. Zadanie wykonane, ukroiłam sobie taki kawał mango. Jest tak niesamowicie słodkie i pyszne to mango. Naprawdę rewelacyjne. Idę z Wami. <laughs> Czekajcie. Muszę Was odłączyć trochę. O, jak się ciemno zrobiło, słuchajcie, idziemy. Czekajcie. O, okej. Czekajcie, czekajcie, żeby się tu nie przewróciła. Szafki pootwierane. No bywa, jak się robi w kuchni. O Jezu, Jezu, Jezu! Bo chciałam Wam pokazać, ale mi się nie chce ściągać tego. Chciałam Wam pokazać, ale ciemno jest. Jak pięknie wyszły te słoiczki. <laughs> Mm. Jezu, przepraszam, że ja tak biegła, ale wiecie, jak to jest w kuchni. A inspirację na ten deser zaczerpnęłam z kawiarni, w której byłam w dzień, w Dzień Kobiet. Tak, w Dzień Kobiet. I tak niesamowicie mi zasmakował ten deserek, że postanowiłam go powtórzyć u siebie w domu i wyszedł naprawdę rewelacyjny, bo próbowałam tego mango. Wiem, jak smakuje to chia, także w połączeniu to będzie naprawdę rewelacja. Choć nie wiem, jak ta gruszka się z tym połączy, ale myślę, że to będzie wszystko do siebie pasowało, także jestem bardzo zadowolona z tego, bo będzie zdrowo i mega smacznie. Z tym, że no nie mam jakby tej granoli, nie chciałam kupować, bo nie chciałabym, chciałam, żeby naprawdę ten deser, ten deser właściwie to takie śniadanie, żeby było takie naprawdę zdrowe, a nie udawane tylko zdrowe, więc nie kupowałam granoli, a jakby nie chciało mi się zupełnie robić granoli mm, dla siebie samej, bo jakby ja czasami jadam granolę, ale raczej bardziej rzadziej <laughs> niż, niż częściej, więc tak szczerze mówiąc, no nie chciało mi się specjalnie tej granoli robić, ale myślę, że z tymi płatkami owsianymi też będzie ok. No, także kochani, ja w tej chwili idę się kąpać, myć, szorować. <laughs> Życzę Wam miłych snów, jeżeli oczywiście się kładziecie, i widzimy się jutro.
Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim, w kolejnym dniu na moim vlogu. Kochani, widzieliście śniadanko moje, moją podróż, że tak w cudzysłowie powiem, do pracy. A słuchajcie, teraz jestem przeszczęśliwa, bo przed chwilą przyjechała do mnie córka i już Wam pokazuję, co kupiłam. Tada! Słuchajcie! Widzieliście na pewno na tych urywkach, które Wam nagrywałam rano, że właśnie był ten ekspres. I wiecie co, ja się zgapiłam. Tak pomyślałam, a nie, nie kupuję, bez sensu, ale po chwili dotarło do mnie, że dlaczego ja nie kupiłam tego ekspresu. Słuchajcie, i szybko zadzwoniłam do córki, dlatego że ona ma bardzo blisko siebie Lidla. Pojechała, w jednym nie było, ale pojechała, była tak kochana, że pojechała do drugiego. I właśnie przed chwilą mi przywiozła, tak że jestem przeszczęśliwa. Nie wiem, czy będziemy mieć czas teraz otworzyć, bo bardzo się spieszę, ale na pewno Wam go pokażę. Jestem ciekawa, jak on wygląda. Jeżeli wygląda tak, jak jest narysowany, znaczy zdjęcie na pakowaniu, to znaczy, że jest bardzo ładny. To jest jakaś, aha, karta gwarancyjna. Oczywiście instrukcja. O, o matko. O matko, muszę po, potrzebuję pomocy. Bo nie mogę to... O, musisz trzymać kartę. Okej, dobra. Weźmiesz karton? I on jest taki zgrabny, malutki. I słuchajcie, co jest najważniejsze dla mnie, to to, że on nie jest kapsułkowy. Ale jest ładny. Już widzę, że będzie mi się podobał. Jeszcze jakby działał, to w ogóle będzie, co tutaj jest. Dobra, to za chwilę. Kabel. Tak trochę robię to łapu capu niedbale, ale słuchajcie, spieszę się bardzo, bo muszę niebawem wychodzić, a bardzo chciałabym zobaczyć, jak on wygląda.
Nie no, ładny, ale jest śliczny. Jest taki cute, słuchajcie. Jeszcze są czarne. Ach. Zobaczcie, jaki jest piękny. Naprawdę jest śliczny. Taki retro. O, może tak. No bardzo mi się podoba. Tylko on jest plastikowy. Wygląda to na metal, ale to jest plastik. To jeszcze. No jest przepiękny. I córka właśnie montuje tą kolbę. No i pięknie, jest jak on pięknie wygląda. Naprawdę jest śliczny. Słuchajcie, i tutaj właśnie będziemy za chwilę, bo nie mam kawy <laughs> sypanej i będziemy za chwilę sprawdzać, jak będzie wyglądała ta pianka, bo to jest <laughs> najważniejsze w tej kawie. I tutaj właśnie już temperatura rośnie, także za chwilę będziemy wiedzieć, jak to wygląda. No. Słuchajcie, działa. Leci woda, niestety <laughs> bez kawy. Robi się, słuchajcie, pianka piękna. Słuchajcie, teraz właśnie mam problem z wyborem kawy. Nie wiem, którą kawkę wybrać. Słuchajcie, wybrałam tą, bo jest intensywność cztery, a się jeszcze zastanawiam nad dwójką, tylko nie wiem, czy dwójka nie będzie za słaba dla mnie. I myślę jeszcze tutaj o tej lowatce. Hmm. Nie wiem. Właśnie podjechałyśmy z córką. Widzieliście, jaką kawkę wybrałam, także do domku pojedziemy, będziemy robić, ale podjechałam z córką właśnie tutaj pod paczkomat, jak możecie zobaczyć, bo kupiła cudowne, prześliczne spodnie i jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak te spodnie, tak wiecie, na żywo, bo to zdjęcie czasami jest zupełnie inne, odbiega od rzeczywistości. O tak pokrótce powiem. Jestem ciekawa, są tak? Po prostu są świetne te spodnie. Super są. Przepiękne. Słuchajcie, i to są mm, niby dresowe, z takiego materiału jak dres, natomiast y, robione w taki, na taki styl elegancki. Bardzo ładne. I to są, jest firmy Ola Woga. Bardzo ładne. dwieście złotych, tak? Ponad? Mhm. Fajne. Kochani, i kawka wyszła znakomicie, piana jest rewelacyjna, a jakby najbardziej zależało mi właśnie na tej pianie, a w tej chwili będziemy go przestawiać, bo myślę, że nie do końca podoba mi się tutaj w tym miejscu, jak stoi. Myślę, że może bliżej maszynki, no zobaczymy. A wyraz myślę, że słuchajcie, może go przestawię tutaj bliżej maszynki, ale nie jestem pewna, bo nie chciałabym też, żeby, słuchajcie, żeby on się przypalił. O, nóż się znalazł.
No słuchajcie, na razie lepiej nie będzie. Muszę jeszcze kupić, tak jak mówiłam, do kawy pojemnik i do cukru. No. Moi kochani, ja w tej chwili przychodzę się już do Was pożegnać. Mam nadzieję ogromną, że ten vlog Wam się podobał. Dam Wam znać co do tego ekspresu, czy mi się sprawdza, czy jestem zadowolona, ale to troszeczkę czasu musi upłynąć, także kochani, życzę Wam przepięknego piątku, fantastycznego weekendu i mam nadzieję do zobaczenia w następny wtorek. Pa, pa. Ciao!